Witajcie, moi kochani, w kolejnym filmiku. Kolejna sobota, kolejny wieczór, który Pan Bóg nam dał. A dzisiaj w krótkim materiale chciałbym, abyśmy przyjrzeli się pewnym słowom Pana Jezusa Chrystusa, które wypowiedział tuż przed swoją męką i ukrzyżowaniem, w zasadzie kilkanaście godzin przed tymi wydarzeniami pasyjnymi, które powiedział do swoich uczniów, a które to zostały nazwane nowym przykazaniem. Dlaczego ono jest nowe i czy na pewno jest nowe? O tym przekonamy się już po czołóweczce. A więc serdecznie zapraszam. W Ewangelii Jana w 13 rozdziale, w 34 i 35 wersecie czytamy takie słowa. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem, żebyście się i wy tak wzajemnie miłowali. Po tym wszyscy poznają, żeście moimi uczniami, jeśli siebie nawzajem darzyć będziecie miłością. Pan Jezus używa tutaj słów nowe przykazanie, ale od razu pojawia się taka myśl w głowie i znak zapytania, jak to nowe przykazanie, skoro z tego typu przykazaniami, czy z tego typu wezwaniami do miłowania się mamy już do czynienia wcześniej w Piśmie Świętym. I tak na przykład w Księdze Kapłańskiej w 19 rozdziale, w 18 wersecie Pan Bóg również kazał Izraelitom, swojemu ludowi, miłować się. A więc już w zakonie, już w Księdze Kapłańskiej jest mowa o miłowaniu bliźnich. Później ten motyw miłowania innych przejawia się w zasadzie przez cały Stary Testament, a kiedy dochodzimy do Nowego Testamentu, kiedy dochodzimy do miejsca, gdzie Jezus wstępuje na arenę, to widzimy, że Jego nauczanie w zasadzie w całości skoncentrowane jest na miłowaniu, na miłości. A więc tak naprawdę to nie jest nowe przykazanie. Dlaczego tutaj Pan Jezus zaś mówi o nowym przykazaniu? No i oczywiście z pomocą znowu przychodzi nam nasz ukochany język grecki, który na słowo nowy ma dwa słowa różne. I tak jedno z nich to słowo kainos, które oznacza coś nowego co do jakości. W porównaniu do czegoś, co jest stare, zużyte, zepsute, zniszczone, Natomiast drugie słowo, to słowo, które na pewno większość z nas kiedyś słyszała, to jest neos, czyli coś nowego w czasie, coś, co dopiero zaistniało. I co ciekawe, w tych słowach, które Pan Jezus używa w tym miejscu, które przytoczyłem, tam występuje słowo kainos, które, jak wspomniałem, odnosi się do czegoś nowego co do jakości. I dla przykładu podam, że w Nowym Testamencie Paweł używa takiego stwierdzenia nowy człowiek. I tam właśnie pojawia się to słowo kainos. Mało tego, sama nazwa Nowy Testament również zawiera to słowo. Kaine diateke, nowe przymierze. A więc nowe w sensie jakości w porównaniu z czymś, co już się zdewaluowało, zostaje zniszczone, czy wchodzi w miejsce, znaczy to nowe wchodzi w miejsce starego. Tak? I tutaj Pan Jezus mówi o nowym przykazaniu w sensie nowym co do jakości. I tak, moi kochani, o jaką jakość chodzi? Ano, kiedy patrzymy na Jezusa, na to, co On mówi, to On mówi tutaj, że tak jak ja was ukochałem. Za chwilę powie im, że większej miłości nikt nie ma nad tę, gdy kto życie swoje kładzie za przyjaciół swoich. I teraz ten nowy wymiar jakości Bożej, Jezusowej miłości to miłość, która poświęca się nawet do momentu śmierci. Jezus bowiem całkowicie zmienił sposób, w jaki miała być miłość okazywana. Miała swoją jakością przypominać właśnie tę ofiarną miłość Jezusa, która niezależnie od tego, czy coś czuje, to niezależnie od tego wyświadcza dobro innym, nawet jeśli na to nie zasługują. Mało tego, Jezus zmienił całkowicie punkt odniesienia, wskazując na nowy, niezależny od ludzkich serc standard, jakim odtąd miała być Jego miłość okazywana. Mówi swoim uczniom, swoim naśladowcom: kochajcie siebie taką miłością, która jest gotowa oddać swoje życie za innych. Mało tego, w przeczytanych na początku przeze mnie słowach Jezus mówi: po tym wszyscy poznają. Właśnie po takiej miłości wszyscy mają poznać naśladowców Chrystusa, że między nimi panuje właśnie taki rodzaj więzi, która gotowa jest na wszelkie Poświęcenie. Taka postawa miłości wcale nie oznacza jakichś emocjonalnych uniesień, ale oznacza gotowość do wysiłku i poświęceń na rzecz innych braci i sióstr w Chrystusie. Jeśli zabraknie tego podstawowego znaku chrześcijaństwa, to wszystko inne przypominać będzie troszkę taką tubkę z jakąś substancją w środku. Nieważne, co na danej tubce jest napisane czy narysowane, ważne, co jest w środku. Natomiast to, co w środku, okaże się dopiero wtedy, kiedy dojdzie do pewnego nacisku. To nacisk bowiem ukaże to, co w tubce się znajdowało. Moi kochani, podobnie jest w naszym życiu, gdzie działają różne naciski, różne presje, różne sytuacje stresowe, które, no tak obrazowo mówiąc, naciskają nas i ukazują, co z nas wychodzi. I to właśnie wtedy ukazuje się nasza prawdziwa natura. Ponieważ kiedy wszystko idzie dobrze i jest dobrze, to łatwo jest nam deklarować pełne wzniosłych słów deklaracje. Ale wtedy, kiedy przychodzi pewien kryzys, kiedy przychodzą jakieś trudności, wówczas o wiele trudniej jest dotrzymać i dochować obietnicę, dotrzymać i dochować tę jakość Bożej miłości, która tutaj została nam przez Chrystusa zaprezentowana. Dopiero wtedy, kiedy doświadczamy kryzysu, wychodzi z nas to, co w nas naprawdę siedzi, ukazując prawdziwą naszą naturę i weryfikując jednocześnie to, czy Boża miłość, właśnie ta, o której tutaj czytamy, no jest w nas, czy też nie. I zanim zakończę, jeszcze jedną taką myślą chciałbym się z wami podzielić, a mianowicie chciałbym, abyście zadali sobie pytanie, co mnie jako chrześcijanina tak naprawdę określa. Co tak naprawdę jest moim znakiem rozpoznawczym? Jak zachowuję się, kiedy jestem w kościele, a jak zachowuję się, kiedy jestem poza nim, kiedy jestem z ludźmi, którzy Boga nie kochają? I czy tym swoim zachowaniem bardziej przypominam naśladowcę Jezusa, czy naśladowcę tego świata i systemu, w którym przyszło nam żyć? Kochani moi, okazuje się bowiem, że to nie krzyżyk noszony na naszej szyi, czy koszulka z napisem „Jestem chrześcijaninem” czynią nas chrześcijanami, czy określają nas jako chrześcijan, czy są naszym znakiem rozpoznawczym, ale tak naprawdę to to, co jest w naszym sercu, co jest w naszym wnętrzu i czy w tym wnętrzu panuje miłość, którą Jezus wlał przez swego Ducha Świętego i o której tutaj w tym właśnie fragmencie czytamy. Ja bardzo życzyłbym i sobie, i moim bliskim, i wam, moi kochani, aby być właśnie kimś takim, z którego wnętrza wypływa ta prawdziwa miłość Jezusowa. Miłość w wydaniu nowego przykazania, o którym dzisiaj sobie nieco porozmawialiśmy. I tego właśnie wam, kochani, i mnie sobie osobiście życzę. Tymczasem niech Bóg błogosławi dzisiejszy sobotni wieczór i da nam dożyć do jutrzejszej niedzieli i do następnego tygodnia. A jeśli pozwoli dożyć, to widzimy się już w przyszłą sobotę. Do zobaczenia. Cześć.